Najprostsze zadania za dwa punkty na maturę podstawową z matematyki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj taki materiał dla tej części z Was, no, która w jakiś sposób się obawia troszkę tej matury w tym roku z matematyki. Omówimy sobie dzisiaj takie zadania, no może nie tyle, że pewniaki, natomiast takie najprostsze zadania za dwa punkty, czyli zadania otwarte, jakich możecie się spodziewać właśnie na maturze podstawowej w tym roku. A jeżeli rzeczywiście piszesz maturę w tym roku i jeszcze nie do końca wiesz, na jaką uczelnię się wybrać, to mam dla Ciebie super informację, bo sponsorem tego odcinka jest Wyższa Szkoła Kształcenia Zawodowego. Jest to nowoczesna uczelnia, która przede wszystkim stawia na naukę online. Dzięki temu tak naprawdę możesz sobie sam dostosować harmonogram uczenia się właśnie i zdobywania wyższego wykształcenia pod swój plan dnia. Większość zajęć jest tak naprawdę właśnie prowadzona w takim trybie. Jest to na pewno jakaś oszczędność, jeśli chodzi o dojazdy na uczelnię, jak i również w ogóle yy, oszczędność na książkach, ponieważ uczelnia oczywiście udostępnia materiały edukacyjne. Jeśli chodzi o ofertę Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego, to możecie tam podjąć studia podyplomowe, licencjackie pierwszego stopnia, magisterskie drugiego stopnia, czy też po prostu jednolite studia magisterskie. Także jeżeli jesteście zainteresowani tego typu sposobem zdobywania wyższego wykształcenia, to zapraszam zapoznać się z ofertą różnych kierunków studiów Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego. Tak się składa, że razem właśnie z tą uczelnią prowadzimy teraz serię różnych takich webinarków i ogólnie materiałów edukacyjnych właśnie pomagających w przygotowywaniu się do matury, czy też z matematyki, tak jak ja prowadzę, ale znajdziecie tam również materiały z polskiego, czy też z angielskiego. Także zapraszam. Link do oferty Wyższej Szkoły Kształcenia Zawodowego macie tutaj, jak i również będzie w opisie i przypiętym komentarzu. Dziękuję jeszcze raz Wyższej Szkole Kształcenia Zawodowego za bycie patronem tego odcinka i przechodzimy sobie do najprostszych zadań otwartych za dwa punkty na maturę podstawową z matematyki. Także zapraszam.
A po co mi ta matma?
I od razu uprzedzam, że są to zadania, które rzeczywiście raczej nie wymagają jakoś strasznie dużo umiejętności matematycznych od was. Jedyne, co trzeba wiedzieć, no to wiedzieć, gdzie ewentualnie potrzebne wzory są. W karcie wzorów oczywiście, bo większość rzeczy tutaj w środku jest, jak coś. A, tak w ogóle. Potrzebujecie materiału na temat właśnie tego cudeńka, czyli tej właśnie oficjalnej, legalnej ściągi na maturę podstawową, to tu trzymajcie mój wcześniejszy materiał właśnie na temat tego cudeńka. No ponad dwie godziny omówienie wszystkich wzorów, jakie tu są, co się może przydać, jak one działają, plus dodatkowo również mówię tam o wzorach, których rzeczywiście tu ewentualnie brakuje i mogą się przydać. Także film macie tutaj, będzie w opisie. Pierwszym zadaniem, takim najprostszym, że za dwa punkty, jakie bardzo często się pojawia na maturze podstawowej, to jest zadanie z prawdopodobieństwa na jakieś tam dwie kości po prostu. Doświadczenie losowe polega na dwukrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek. Od jednego oczka do sześciu oczek. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że w pierwszym rzucie wypadnie większa liczba oczek niż w drugim rzucie. Zapisz obliczenia. Słuchajcie, zadanie na dwie kostki do gry po prostu to jest zadanie chyba jedno z najprostszych, jakie możecie tak naprawdę spotkać na maturze podstawowej. Taka najprostsza metoda na tego typu zadania to zrobienie tak zwanej szachownicy. Raz rzucamy kostką, która tam ma od jeden do sześciu i później drugi raz rzucamy, nie? Oczywiście ta szachownica może też się przydać w innych podobnych zadaniach, także warto zapamiętać metodę. To nie jest najszybsza metoda, ale taka metoda, myślę, najbardziej, najprostsza. Praktycznie żadnych wzorów prawie tutaj nie musicie używać. Pokażę wam, o co chodzi. Czyli tak, ponieważ wiemy, że na tej sześciennej kostce do gry, no to jest sześć różnych ścian, no to mamy, możemy sobie wyobrazić, że tak, mamy sobie najpierw główną tutaj kolumnę i główny wiersz. Tutaj sobie zrobimy oznaczenia, że tu załóżmy, niech będzie pierwszy nasz rzut, tak? A to będzie nasz drugi rzut. No i tak, w pierwszym rzucie możemy wylosować jedynkę, możemy wylosować dwójkę, możemy wylosować trójkę, czwórkę, piątkę lub szóstkę. Teraz w drugim rzucie możemy też wylosować jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę lub szóstkę. Przedłużymy sobie. I teraz sobie posiadkujemy to, żeby było po prostu widoczniej, co się dzieje. Czyli tu robimy siup, tu robimy siup, cyk, cyk, cyk. No dobra, tu też zrobimy, żeby było ładnie. Cyk. No i tak samo tu w poziomie. Cyk, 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 cyk. No dobra, słuchajcie, i teraz tak naprawdę to najprostsza rzecz. Po pierwsze nasza omega. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, natomiast omega, a tak zwana moc omegi, czyli my powinniśmy ją zapisać w tych kreseczkach takich pionowych lub ewentualnie również można użyć dwóch kreseczek poziomych nad. Oba oznaczenia są, że tak powiem, akceptowalne. To jest liczba wszystkich przypadków. Liczba wszystkich przypadków to jest liczba naszych tutaj tych pól. Ile ich tu jest? No tu mamy sześć, bo tu zauważcie, się stworzył taki prostokąt, a nawet kwadrat tej sytuacji. I liczba tych pól, jakie nam tutaj się utworzyły, może ja to trochę tak, o, o od... Czyli liczba tych pól, które mamy tutaj, to jest liczba wszystkich możliwości wyrzucenia, no rzucania dwa razy kością do gry. Bo może być na przykład tak jak tutaj, jedynka, jedynka, to by była dwójka, jedynka, trójka, jedynka, to była czwórka na pierwszym rzucie i trójka na drugim rzucie, nie? No to ile tego mamy? No tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli sześć razy sześć to będzie jakby ilość tych kwadracików, liczba tych kwadracików w sumie, czyli nasza omega jest trzydzieści sześć i za to, słuchajcie, zazwyczaj już jest plus jeden punkt za to zadanie, tak? Zadanie za dwa punkty. O co oni tu chcą? Oni chcą, żeby to zdarzenie A to polegało na tym, że w pierwszym rzucie, tu jest nasz pierwszy rzut, tak? Tak sobie zaznaczyłem, wypadnie większa liczba oczek niż w drugim. No dobra, czyli tu jest jedynka, jedynka to nie, ale dwójka z jedynką, no to będzie ok, czyli to będzie ok, trójka z jedynką ok, czwórka z jedynką ok, to ok, to ok, to ok. Zaznaczamy sobie ptaszkami, co nas interesuje. Dobra, za pierwszym razem tu wypadnie jedynka, za drugim dwójka. No to jedynka nie jest większa od dwójki, czyli to nie. Dwójka z dwójką to też. Dwójka nie jest większa od dwójki, to nie. Trójka od dwójki już jest większa, czyli to tak, to tak, to tak, to tak. No już widać, że czwórka z dwójką, piątka z dwójką, szóstka z dwójką też pierwszy rzut będzie większy. No i tak, trójka, jedynka, trójka nie, dwójka, trójka nie, trójka, trójka nie, ale czwórka już jest większa niż trójka, czyli to jest ok. Piątka z trójką też, szóstka z trójką też. I tu w ogóle często pewne schematy takie geometryczne można zauważyć, że tu się jakby jakiś taki ala trójkącik tworzy. Ja bym obstawiał, że będzie tu, tu i tu. Ale dobra, żeby nie było, że na oko. No to tak, no jedynka z czwórką nie, jedynka z czwórką nie, dwójka z czwórką nie, trójka z czwórką nie, czwórka z czwórką nie, piątka z czwórką już tak, bo piątka jest większa niż czwórka, szóstka też jest większa niż czwórka. No i tu rzeczywiście piątka z piątką nie, ale szóstka z piątką ok. No i to są te zdarzenia, które e, sprzyjają naszej sytuacji A, tak? Czyli, że wypadnie większa liczba oczek w pierwszym rzucie niż w drugim. No i teraz jedyne co, to trzeba policzyć moc tego zdarzenia A, czyli również w tych kreseczkach albo dwóch poziomych, albo dwóch pionowych, już zostawmy w ten sposób. No i trzeba zliczyć ptaszki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście. I co zostało do policzenia? Prawdopodobieństwo. Akurat prawdopodobieństwo, jeżeli chodzi o tak zwane prawdopodobieństwo klasyczne, macie w karcie wzorów wzór, że prawdopodobieństwo danego zdarzenia u nas to jest zdarzenie A. Liczymy w ten sposób, że to jest moc zdarzenia A przez moc naszej omegi, czyli wszystkich możliwości, czyli piętnaście przez trzydzieści sześć i próbujemy skrócić jak się da. piętnaście i trzydzieści sześć, jak tak patrzę, to chyba na trzy, tu będzie pięć, tu będzie dwanaście, czyli to prawdopodobieństwo to jest pięć dwunastych, super ekstra, dwa punkty dla Was. Chyba proste zadanie. Lecimy dalej. No dobrze, kolejne takie zadanie mm, za dwa punkty, które wydaje mi się, że jest całkiem proste. No może tutaj coś tam trzeba już wiedzieć i umieć, natomiast no ono jest dość też popularne i trochę pewne, więc tym bardziej za dwa punkty myślę, że wypadałoby się nauczyć. Rozwiąż nierówność i mamy tutaj jakieś sobie xy, coś tam, coś tam. Czyli to jest pewnie nierówność kwadratowa, no bo tu widać nawet, że jakiś kwadrat przy x się pojawia. Pierwsza rzecz, chcemy mieć zero po prawej stronie i wszystko po lewej i jeszcze zrobić z tym porządek. Czyli tak, po pierwsze tu trzeba wymnożyć x razy x to będzie x kwadrat, x razy minus dwa to będzie minus dwa x, bo jeden minus w mnożeniu. I teraz to przerzucamy na tą stronę ze zmianą znaku minus dwa x kwadrat, to przerzucamy na tą stronę również, czyli minus trzy będzie plus trzy, większe, większe zostanie i tu już będzie zero. Tak chcemy zrobić. Teraz tutaj robimy porządek. X kwadrat minus dwa x kwadrat, no to jabłko minus dwa jabłka to jabłko na minusie, czyli minus x kwadrat. No i minus dwa x to po prostu sobie samotnie zostało i plus trzy zostaje. O, Większe od zera. I co teraz? I teraz słuchajcie, jakbyście potrzebowali porządnego materiału ze wszystkich typów nierówności kwadratowych, to to. Tu trzymajcie link, ewentualnie, może się przydać. Teraz my sobie wyobrażamy, że to, co jest tu po lewej stronie, to jest jakaś funkcja f od x i my musimy dwie rzeczy zrobić. Po pierwsze, znaleźć miejsca zerowe tej funkcji, bo my chcemy ją naszkicować, a po drugie wiedzieć, jakie tu są te współczynniki, jaki współczynnik stoi przy x kwadrat. Mam nadzieję, że pamiętacie, że patrzymy sobie, że to jest ax kwadrat plus bx plus c. Dlatego układacie sobie te składniki od najwyższej potęgi x aż do w sumie składnika bez x. Zapiszmy sobie, ile jest równe a. A jest tym, co stoi, może, może kolorem nawet zrobimy, a to jest to, co stoi na sobie u nas przy x kwadrat, tak? Czyli u nas stoi niby minus, natomiast pamiętajcie, że minus to jest w domyśle minus jedynka, tak? Bo tam chodzi o mnożenie, czyli a jest równe minus jeden. Nasze b, b to jest to, co stoi przy x, tylko pamiętajcie, że tu jest plus normalnie, czyli nasze b to nie jest sama dwójka, nie, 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 tylko minus dwójka, tak? Czyli b jest równe minus dwa. No i c to jest wyraz wolny, jest na plusie, czyli u nas c jest równe trzy. Dobra. I teraz co my chcemy zrobić? My chcemy na początku policzyć miejsca zerowe, czyli my tak naprawdę przyrównujemy sobie tą funkcję do zera, czyli nasze minus x kwadrat minus dwa x plus trzy przyrównujemy do zera i liczymy po prostu z tego delta. Delta to będzie b kwadrat, b kwadrat, czyli minus dwa, w nawiasie to minus dwa, pamiętajcie, do kwadratu, minus cztery a c, a to jest minus jeden, c to jest trzy, no i liczymy, czyli tu będzie cztery, dwa minusy w mnożeniu dadzą plus, czyli plus dwanaście, czyli nasza delta wychodzi szesnaście, a pierwiastek z naszej delty w takim razie to cztery i liczymy nasze x jeden i x dwa. x jeden minus b, pamiętajcie, że jest minus b minus minus dwa to będzie dwa na plusie, czyli dwa minus pierwiastek z delty, czyli minus cztery przez dwa a, czyli przez minus dwa razy i minus jeden, czyli minus dwa. No i robimy porządek, to będzie minus dwa przez minus dwa, czyli po prostu jeden oraz x dwa sobie liczymy dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli sześć na minus dwa, czyli po prostu minus trzy. To jest takie robocze policzenie samych miejsc zerowych. Po co nam to potrzebne? Żeby zrobić teraz szkic naszej funkcji f od x. Zaznaczamy sobie te miejsca zerowe, które mamy, czyli tą jedyneczkę i minus trójeczkę tylko w kolejności, czyli minus trzy będzie bardziej na lewo niż jedynka. I teraz, ważna rzecz, patrzymy sobie na nasz współczynnik a, czyli ten, który stoi przy x kwadrat. I on jest ujemny. Jeżeli jest ujemny, to ramiona paraboli są w dół, bo jesteśmy smutni, bo jesteśmy na minusie, ok? Czyli w takim razie ta nasza parabolka będzie wyglądać, będzie wyglądać w taki sposób. To jest to nasze f od x. I teraz dopiero wracamy do tego, co nas tu interesuje. Nas to interesuje, żeby ta nasza funkcja f od x była większa od zera, czyli miała wartości większe od zera, czyli innymi słowy, gdzie ona jest powyżej tej osi x. A gdzie ona jest powyżej? No ten fragment jest powyżej, tak, ten. I dla jakich xów? No od tego Od tego do tego. I w takim razie nasz x będzie należał otwarta minus trójka do otwartej jedynki. Czemu otwarte? No bo dla minus trójki jedynki wartość jest dokładnie równa zero. Gdyby to było bądź równe zero, to wtedy byśmy tutaj domknęli te nawiasy, tak? A jeżeli nie jest bądź równe, to zostawiamy w ten sposób. I to jest nasza odpowiedź. Za dwa punkty. Lecimy dalej. Kolejne zadanie za dwa punkty, które tak coś czuję podskórnie, że może się pojawić w tym roku, bo jest to w sumie nowość, która wam dochodzi, ale to nie jest nic trudnego i raczej za dwa punkty rzeczywiście zadanie. To jest ciąg w postaci, mm, znaczy postaci, dany wzorem rekurencyjnym. Cokolwiek to znaczy, nie musimy się na ten temat rozwodzić. Słuchajcie, macie sobie taki ciąg, że macie sobie któryś wyraz podany, tak jak tutaj, mamy, że a jeden jest równe minus dwa i macie potem sobie jakąś zależność na któryś wyraz. N, n plus pierwszy, n plus drugi, n plus dziesiąty, no różne tam te wzory rekurencyjne mogą być, raczej jakoś strasznie szaleć na podstawie nie powinni. No i tutaj jest sobie jakieś zadanie, co mamy zrobić? Oblicz sumę czterech początkowych wyrazów ciągu. I teraz słuchajcie, ciąg rekurencyjny, to co powinniście po prostu wiedzieć, że działa w ten sposób, że żeby policzyć jakiś, nie wiem, na przykład piąty wyraz, to zazwyczaj musicie mieć na przykład czwarty wyraz. Więc żeby mieć czwarty wyraz, musicie mieć trzeci wyraz, żeby mieć trzeci wyraz, musicie mieć drugi wyraz, żeby mieć drugi wyraz, musicie mieć pierwszy wyraz. Więc jeżeli macie policzyć sumę albo któryś tam wyraz, albo coś, to wy to sobie musicie liczyć tak po kolei, stopniowo, każdy wyraz po kolei. No bo zauważcie, po to oni nam dali pierwszy wyraz tego ciągu A jeden, żebyśmy byli w stanie policzyć kolejny ten n plus jeden. Bo zauważcie, mamy sobie wzór A, ja tu kolorkami to zrobię, n plus jeden, tak? A nawet inaczej zrobię. A do, w indeksie n plus jeden równa się n, ok, razy a n plus cztery. Tak? Teraz zauważcie, że co byście musieli tutaj za n wstawić, żeby tu dostać dwójkę, żeby mieć drugi wyraz. No bo macie pierwszy, no to chcecie kolejny. No trzeba by za n wstawić jeden. Zauważcie, co się wydarzy, kiedy ja za n tutaj wstawię jedynkę do tego wzoru. Dostanę a jeden plus jeden to będzie równe n, czyli będzie jeden. Tak? Wstawiacie za n jedynkę. Razy a jeden plus cztery. Zgadza się? No dobra. Czyli zauważcie, że tak naprawdę my dostaniemy, że moje a dwa to jest po prostu a jeden, bo a jeden razy jeden plus cztery. A tak się składa, że oni nam powiedzieli już, że a jeden jest równe minus dwa. No to to wstawiamy, czyli równa się minus dwa plus cztery, czyli jest równe dwa. Czyli my już wiemy, że nasze a dwa jest równe dwa. Oni chcą, żebyśmy policzyli sumę czterech początkowych wyrazów. Pamiętajcie, ciąg rekurencyjny nie musi być ciągiem arytmetycznym, nie musi być ciągiem geometrycznym. Nie wolno wam wykorzystywać wzorów na sumę ciągu arytmetycznego czy też geometrycznego, które znajdziecie w karcie wzorów. To już tutaj nie zadziała niestety. Musicie po prostu, jak macie policzyć sumę czterech, to trzeba policzyć pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i je dodać do siebie. No po prostu suma. No dobrze, no to jak teraz policzyć kolejny wyraz tego ciągu w sumie? No cały czas mamy jakby jako nasz wzór, to jest ten wzór, tak? Co byśmy musieli za n wstawić, żeby policzyć w trzeci wyraz, tak? No żeby tu dostać trzy, to za n bym musiał wstawić dwa. No to to zróbmy, czyli za n wstawiam po prostu dwójkę. Czyli wtedy moje a dwa tym razem plus jeden będzie równe n będzie dwójką, dobra, razy a, no tu będzie dwa, no i plus cztery. Czyli ogólnie wychodzi, że moje a trzy to będzie dwa a dwa plus cztery. Zauważcie to, co mówiłem. Żeby mieć kolejny wyraz, trzeba mieć poprzedni. Teraz dzięki temu, że my policzyliśmy sobie nasze a dwa, że jest równe dwa, to wiemy, co wstawić tutaj, bo normalnie byśmy nie wiedzieli. Czyli tu wiemy, że wstawiamy dwójkę. No dobra, czyli nasze a trzy będzie równe dwa razy dwa plus cztery, czyli cztery plus cztery to chyba osiem. Super, wiemy, że nasze a trzy jest równe osiem. Dobra, cztery wyrazy, tak? No to jeszcze raz trzeba to zrobić. No to teraz co w tym wzorze trzeba wstawić to za n, żeby było a cztery? No n równe trzy po prostu. Czyli wstawiamy sobie n równe trzy. I mamy wtedy a trzy plus jeden według wzoru równa się. N też się zmienia, pamiętacie, tu się trójka robi. Razy a trzy plus cztery. No czyli wychodzi, że nasze a cztery to jest trzy a trzy plus cztery. No i co? Wstawiamy, czyli, czyli a cztery będzie równy trzy razy a trzy nasze to było osiem, czyli razy osiem plus cztery. trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery plus cztery to chyba dwadzieścia osiem. Czyli tu mamy dwadzieścia osiem i to jest nasza cztery. No i jeszcze raz, oblicz sumę czterech początkowych wyrazów. No to trzeba dodać. Czyli oni chcą od nas a jeden dodać a dwa, dodać a trzy, dodać a cztery, no i wstawiamy. a jeden to jest minus dwa, a dwa to jest dwa, a trzy to jest osiem i a cztery to jest dwadzieścia osiem. Minus dwójka, dwójka się redukuje, dwadzieścia osiem plus osiem to będzie trzydzieści sześć. I to jest nasza odpowiedź za dwa punkty. Nie mówię, że mało roboty, ale wydaje mi się, że całkiem proste. Po prostu wstawiacie, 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 wstawiacie. Ciąg rekurencyjny wydaje mi się, że jest całkiem takim fajnym zagadnieniem, bo po prostu trze-, tylko trzeba wiedzieć, że trzeba po kolei kolejne wyrazy sobie liczyć. No i kolejne, według mnie, oczywiście proste zadanie za dwa punkty, to jest jakieś zadanie z wykorzystania też rzeczy, którą macie na podstawie już w tym roku, czyli mówię tu o twierdzeniu kosinusów. Oczywiście trzeba mniej więcej wiedzieć coś tam, coś tam na temat geometrii, ale bez przesady. Potrzebujecie tu tak naprawdę jednego wzoru z karty wzorów, no i tabelki. W trójkącie A B C dane są długości boków A B równa się dwanaście, B C jest równe osiem oraz miara kąta A B C sześćdziesiąt stopni. Oblicz długość środkowej tego trójkąta poprowadzonej z wierzchołka A. No dobra, zróbmy sobie rysunek. Gdzieś jest sobie punkt A, gdzieś jest sobie punkt B, gdzieś jest sobie punkt C, załóżmy. O, cyk, cyk, cyk. Dobra. Tu jest dwanaście, tu jest dwanaście, B C jest osiem i co my mamy? Kąt A B C, czyli tutaj jest sześćdziesiąt stopni.
No dobrze. Oblicz długość środkowej tego trójkąta poprowadzonej z wierzchołka A. Środkowa, musicie wiedzieć, czym jest. Niestety karta wzorów wam nie pomoże. Środkowa to jest odcinek wychodzący z danego wierzchołka, dzielący przeciwległy bok idealnie na pół. Czyli jeżeli całość była osiem, to tu będzie cztery i tu również będzie cztery. I środkowa wychodzi ze środka boku i dochodzi do kolejnego wierzchołka naprzeciwko. Tak można to zapamiętać. I oblicz długość tej środkowej, czyli mamy policzyć właśnie tutaj tego x-a. Słuchajcie, czyli tworzy nam się tutaj taki fajny trójkąt. Ja go jeszcze raz tu wyrzucę, czyli tu jest, tu jest sobie x, tu jest sobie dwanaście, a tu jest tak naprawdę cztery, a tu jest sześćdziesiąt stopni. Słuchajcie, twierdzenie kosinusów i nic więcej. Wstawić do wzoru i policzyć. Ulubiony typ waszych zadań, co? Jak działa twierdzenie kosinusów? Jeszcze raz. Twierdzenie kosinusów macie w karcie wzorów, możecie sobie zobaczyć co do czego i jak. Tam są trzy opcje po prostu do wyboru, natomiast ja wam pokażę, jak to można, jak dla tych ambitniejszych, którzy ewentualnie nie chcą do karty wzorów za każdym razem zaglądać. To jest tak zwany Pitagoras na sterydach, czyli tu jakbym sobie wyobraził, że tu jest kąt prosty. Gdyby tu był kąt prosty, tak? Gdyby był, to Pitagoras by zadziałał jak? Czy ja bym zapisał wtedy, że moje x kwadrat przeciwprostokątna do kwadratu to jest cztery kwadrat plus dwanaście kwadrat. To byłby Pitagoras, tak? Zauważcie. Natomiast ponieważ tu nie ma kąta prostego, tylko sześćdziesiąt stopni, to tu trzeba dokręcić coś jeszcze. Trzeba teraz odjąć dwa razy te boki, które są przy tym kącie, czyli tą czwórkę i dwunastkę, i domnożyć to jeszcze przez kosinus kąta między nimi, czyli przez kosinus sześćdziesięciu stopni. I wtedy już to jest twierdzenie kosinusów. Wystarczy to policzyć, czyli mamy tak, x kwadrat równa się szesnaście plus sto czterdzieści cztery. I teraz pamiętajcie kolejność wykonywania działań. Nie możecie sobie tego odjąć po prostu, bo tu jest mnożenie, mnożenie, mnożenie. To jest jako całość, tak? W sensie, no, macie odjąć to. O, minus osiem razy dwanaście to chyba dziewięćdziesiąt sześć, czyli dziewięćdziesiąt sześć. I teraz kosinus sześćdziesięciu stopni. Jak nie pamiętacie, to macie tabelkę w karcie wzorów. Kosinus sześćdziesięciu stopni to jest jedna druga, czyli razy jedna druga, czyli nasz x kwadrat równa się, tu będzie sto. Słuchajcie, sto sześćdziesiąt minus dziewięćdziesiąt sześć na dwa to będzie czterdzieści pięć plus trzy, czyli czterdzieści osiem, czyli x kwadrat będzie równy sto dwanaście, jak tak patrzę, czyli x będzie pierwiastkiem ze stu dwunastu. No oczywiście wypadałoby się tutaj pozbyć, wyciągnąć czynnik przed pierwiastek. sto dwanaście możemy sobie rozbić na czynniki pierwsze. Na dwa, pięćdziesiąt sześć, na dwa, dwadzieścia pięć plus trzy, czyli dwadzieścia osiem, na dwa, czternaście na dwa, siedem i siedem na siedem to będzie jeden. Czyli dwie dwójki, dwie dwójki, czyli to ze sobą wymnażamy, będą to cztery pierwiastki z siedmiu. I to będzie nasza odpowiedź do tego zadania. No też mi się wydaje, że jeden wzór za dwa punkty to nie tak źle. Myślę, że warto coś takiego umieć sobie zrobić. Jeszcze raz przypominam o sponsorze tego odcinka, czyli uczelni W S K Z.
Pamiętajcie, że ofertę uczelni możecie znaleźć w opisie, a ci, którzy dotrwali do końca, mogą napisać w komentarzu, ile to jest zero przecinek dziewięć w okresie w ułamku zwykłym tej postaci, gdzie oczywiście x i y są liczbami naturalnymi. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?